Co się robi na lekcjach plastyki? Się maluje. Witam tutaj WuWunio, to jest mój Hot 16 Challenge. Sorry, że tyle to trwało, ale musiałem dojść do siebie po urodzinach. Dzięki za nominację, było już ich naprawdę sporo. No co, nie nawijam od lat, jestem trochę zardzewiały, więc musicie mi wybaczyć. Ale postaram się zrobić najlepiej, jak potrafię. Jedziemy. <clears throat> Dzięki Martyn Mordo, pozdróweczki fruną, beka z dzbanów, co się sami nominują. Dzięki Wojtek, challenge to twój konik, łatwiej pokonać niż powiedzieć Rafonix. Nie nawijam od dekady, fani mają pretensje. Przykro mi bardzo, ale kurwa ja nie tęsknię. Nigdy nie robiłem tego, co akurat modne. Raper, który poszedł na YouTube'a, nie odwrotnie. Nie żałuję, jestem w pięknym miejscu, mamy świetnych widzów i własne uniwersum. Zwariowana banda uroczych skurwysynów, dryfujemy sobie na obrzeżach mainstreamu. Wiecznie najebani, ale uśmiechnięci. Serio, to dobry, na życie jest patencik. Zdrowie służby zdrowia, bo i tak pijemy w sumie. Okazja to okazja, widzimy się na Zoomie. Pal Hajs TV. Jakoś to przetrwamy i wszyscy damy radę. Pal Hajs TV. Spotkamy się na wódkę i krzykniemy łobaben. Pal Hajs TV. Tymczasem niech lekarze cały hajs przytulą. Pal Hajs TV. Bo każdy to wie, Tiger Bonzo górą. No i tak wygląda moja szesnastka. Mam nadzieję, że wam się podobało. A jak nie, to trudno. Kochani, więc teraz przyszedł czas na nominacje. Przede wszystkim dzisiaj mamy 10 maja. Dzisiaj mój przyjaciel Tiger Bonzo ma urodziny. Chciałbym go nominować do Hot 16 Challenge, ale Tiger jest ponad tym, już dawno się sam nominował i dawno już nagrał, więc nie będę go nominował. Ale chciałbym nominować ludzi od nas z uniwersum. Więc najpierw sekcja sportowa, bonus BGC. Sekcja muzyczno taka śpiewana, Gracjan Rostocki oraz Body Christ. Sekcja rapowa, czyli Sowa, Gix, Bones i Kłodzian. I tutaj mamy, że tak powiem, Pal Hajs TV już załatwione, ale jeszcze nie mogę sobie odmówić trzech nominacji. Przede wszystkim przez wszystkich już zapomniany, ale przeze mnie wielce kochany i Krzysiu, mega czekam na twoją zwrotkę, to będzie Werte z Wrocławia. Druga osoba to będzie zemsta za poprzedni Hot 16 Challenge, czyli Zgrywus. Czekam na zwrotkę. No i trzecia, taka specjalna, moja taka też od serca, zapomniany też pewnie przez wszystkich, hardkorowa komercja Stachu. Stach, chcę usłyszeć twoją zwrotkę. Kochani, no więc tak wyglądały nominacje, wiem, że było sporo, ale w sumie co tam. Dziękuję Wojtkowi, Martynowi za nominację oraz paru osobom, których nie kojarzę, ale wysyłali mi, że mnie nominowali. Więc bardzo mi miło, że chcieliście usłyszeć moją zwrotkę.